Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witają Państwa znany i lubiany psycholog Piotr Mosak.
Oraz pozytywna psycholożka Alka Adamowicz. Zapraszamy do superwizji.
Dzisiaj włożymy chyba kij w mrowisko.
No miejmy nadzieję.
Wszyscy szukają fajerwerków, motyli w brzuchu, nieustannych uniesień. A ja postawię taką tezę. Jeśli w twoim związku wieje nudą, to gratulacje. I dzisiaj o tym właśnie porozmawiamy. Zdrowy związek bywa nudny.
Oczywiście, że tak. Bo ta nuda jest cudowna. Bo ta nuda powoduje, uwaga, że nie ma stresu, że nic się nie dzieje, że nie musimy niczym się przejmować, że nie ma napięcia w ciele, że nie ma natłoku myśli, lęków, obaw, kombinacji, interpretacji, konfliktów, nieporozumień. Idealnie. Czyli nuda. <laughs>
Ale jaki spokój.
Właśnie.
Wiesz, ja ostatnio w gabinecie miałam takie zapytanie. Przestaliśmy trzaskać drzwiami. Przestaliśmy się unosić do siebie, krzyczeć. Czy coś już się skończyło? Czy między nami wygasła bliskość? Pani Alu, no niech nam pani podpowie.
To jest ta przesada. Ja nie cierpię tego powiedzenia, kto się czubi, ten się lubi. To jest jedna z największych bzdur tak naprawdę chroniące przemocowców.
Mhm. No tak.
<laughs> Bo pamiętajmy, no kto nam narzuca? Wiadomo, że ci, którzy są najgłośniejsi, narzucają nam prawa, narzucają nam różnego rodzaju teksty, mądre myśli. Są bzdury. Kto się czubi, ten się lubi. Naprawdę chcecie przez 50 lat ciągać się za łby, wyzywać, kłócić i mieć różne zdanie. Wow, ale mamy super związek. Dziękuję, ja wysiadam.
No tak.
Ja nie chcę mieć takiego związku. Związek, ta nuda dla mnie, to jest taka podstawa, jakby fundamenty funkcjonowania, takie bezpieczne miejsce na świecie, bezpieczny człowiek, mój człowiek, z którym ja mam dobrze. I dopiero z tego poziomu ja mogę sobie skakać na spadochronie, robić kolejne studia, poznawać nowych ludzi, podróżować po świecie, wiedząc, że ten mój dom, ten mój związek to jest ten spokój, to jest to bezpieczne miejsce, to jest ta przystań, to jest ta twierdza, to jest ta forteca, w której właśnie mam tę nudę, której moim zdaniem każdy potrzebuje częściej niż nam się wydaje.
Tak. I tutaj warto rozgraniczyć dobra nuda od złej nudy, bo tak jak powiedziałeś, dobra nuda to właśnie ta stabilizacja, ten spokój. Razem jesteśmy, razem sobie milczymy, kochamy się, jest nam fajnie, dobrze.
Wspólnie to robimy.
Wspólnie, oczywiście, że tak.
Ja to tak mówię, siedzimy oparci plecami o siebie i każdy czyta swoją książkę.
O, jak miło, jak poetycko, słuchaj.
Cudowny obrazek.
<laughs> A wiesz, zła nuda to tak naprawdę jest wtedy, gdy nie masz o czym z tym partnerem porozmawiać.
<laughs>
Rzeczywiście wtedy jest nudno, żenująco i masz do niego jakieś ale. I tutaj warto sobie jakoś to albo dopowiedzieć, no albo rozwiązać to, dlaczego wam jest tak źle razem.
Tak, bo ludzie nawet o związkach, w których niby nic się nie dzieje, ale jedzą sobie śniadanko godzinkę, rozmawiają wtedy o tym, co przeczytali, czego się dowiedzieli, jakie są nowe wiadomości na świecie.
Mhm.
No i takie ple, ple, ple uprawiają. Już ludzie mówią, że to jest nuda.
Tak.
Ale przecież to jest cudowna rozmowa, przyjemna rozmowa o poglądach, o sytuacjach, o rzeczach. Tak naprawdę rozmawiajmy o takich sprawach, bo mi ludzie często mówią, że nie rozmawiają tylko o związku, jak mają problemy. Ja mówię, ale o czymś jeszcze? No nie. Ja mówię, przestańcie, bo jak my naprawimy ten związek, <laughs> to on się rozpadnie, bo nie będziecie mieli o czym rozmawiać. Wy się uczcie rozmawiać o wszystkim, co jest dookoła.
No właśnie.
Bo jeżeli rozmawiacie tylko o problemach, no to nie o to chodzi. Więc ta nuda to jest fajne życie. To jest fajny towarzysz podróży, to jest fajny towarzysz rozmowy. To nie jest nuda tak naprawdę.
Ale wiesz, żeby nie mylić, wiesz, motyli w brzuchu z chorobą wrzodową, <laughs> bo to jest, słuchaj, jedno.
Tak. Chodzi też o to, żeby to nie było takie obrażenie, karanie ciszą, obojętność.
Tak. Tak, to już.
<clears throat> Nie będę z tobą gadał. Ale właśnie po tym gadaniu, jeżeli mamy o czym rozmawiać, jest to spokojna rozmowa, to to jest w miarę dobry związek. Ale jeżeli jest ta cisza, bo a co ja będę mówił, on i tak nie zrozumie, co ja będę mówiła, co ja będę mówił, przecież ona się na tym nie zna, a nie chce mi się z nią, z nim gadać, tak.
Mhm. A w ogóle to nie chce mi się z nią gadać.
No to ta nuda, no to jest tak naprawdę informacja o tym, że nas już właściwie niewiele łączy.
Ale zobacz, no oglądamy się o miłości w serialach, w internecie, że tam wszyscy walczą, że tam są te popisy takie, wiesz, te motyle są i te cudowne randki. No ale na tym życie nie polega. Na tych jednorazowych popisach. Ja dzisiaj uważam i marzę o nudzie. Dla mnie nuda dzisiaj jest luksusem i nawet kocham ponudzić się w naszej relacji. To jest, tak mi to, wiesz, regeneruje i wycisza właśnie mój układ nerwowy, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do takiego haju. Lecimy na tym kortyzolu, chodź tam. No, jest taki czas, taki weekend, że posiedź w domu, ponudź się z tym mężem. Nie musimy ciągle coś wymyślać.
Bo nuda to jest spokój i bezpieczeństwo, czyli to, o czym ciągle ludzie mówią. Przychodzą do naszych gabinetów, mówią, chcielibyśmy mieć spokojny i bezpieczny związek, w którym odczuwamy właśnie te emocje.
No właśnie.
Ale co robicie, żeby to mieć? No ciągle wymyślamy jakieś wyjścia. Ciągle jeździmy na wakacje ze znajomymi i z ich dziećmi.
O, tak.
No to by była dla mnie kara jechać na wakacje ze znajomymi i z ich dziećmi.
No ale bo ludzie nie potrafią pojechać ze swoim partnerem, żeby być tylko we dwoje, bo wtedy się robi nudno.
Bo nie mają o czym rozmawiać, bo nie jest to towarzysz podróży, nie jest to fajna osoba, z którą chcemy zwiedzać świat.
Więc koledzy nas zajmą, może w coś pogramy, ktoś opowie coś śmiesznego, za dzieciakami będziemy ganiać, swoimi i cudzymi.
Mhm.
No i już nie będzie czasu na nudę, czy nie będzie czasu na zderzenie się ze związkiem, w którym nie mamy sobie nic do powiedzenia.
Mhm. I często słyszę, ostatnio nawet, że jak pojechałam tylko z moim mężem na wakacje, to smakowało to tak jakbym piła codziennie wodę. Wiesz, także, ale tutaj oczywiście...
A to mi przypominasz, nie wiem, czy kiedyś nie mówiłem, takie małżeństwo gdzieś już tam odrestaurowali wszystko, ja mówię, to czas na wyjazdy i oni właśnie wracają skądś i ja pytam, jak było? Oni cudownie. A ja mówię, co, zwiedzaliście, coś robiliście właśnie o ten haj?
Mhm, mhm.
A oni mówią, nie, było cudownie, bo leżeliśmy w łóżku hotelowym i jedliśmy chipsy. <laughs> Coś, na co sobie w domu nie pozwalamy, bo nakruszymy, bo nie wypada, bo co to będzie.
Ale właśnie.
To było fajne, jak oni takie mieli te oczy, takie, Boże, jak to było cudownie jeść w cudzym łóżku, czyli hotelowym, chipsy w łóżku i oglądać telewizję. Cudowny czas, cudowny czas.
A ja miałam taką parę, która 10 lat jeździła ze znajomymi i pierwszy raz w tamtym roku pojechali sami. Najlepsze wakacje. Wakacje życia. Spokój, cisza. Nikt na nikogo nie czekał. Chodziliśmy sobie, robiliśmy co chcemy, spaliśmy do której chcemy. No i to jest ta wolność.
Ale bo teraz mi się przypomniało, cośmy z żoną odwalili <laughs> w tej nudzie. <laughs> Też się zdarzają fajne rzeczy. Byliśmy w Rzymie. Myśmy już parę razy, ale Via Appia nam jakoś umykała, no to wybraliśmy się <clears throat> we dwoje, no i jak to ja lubię na skróty, jestem z tych jakby takich bardziej leniwych, czyli żeby zrobić, a się nie narobić. Ja mówię, słuchaj, tu żeby dojść tutaj, pokazuje mi na Google'ach, to tędy pójdziemy.
Mhm.
A mieszkałem pod Warszawą, więc też chodzi się torami, choć pójdziemy torami, <laughs> ścieżką przy torach. No i się okazało, że ścieżka przy torach donikąd nie prowadzi, tylko jest ogrodzenie i siatka 4-metrowa i żeśmy tak szli chyba z 1,5 kilometra <laughs> tą ścieżką, aż znaleźliśmy jakąś dziurę i tylko żeśmy się zastanawiali, czy nie wylądujemy w jakimś więzieniu rzymskim, włoskim, bo chodzimy po prostu po torach gdzieś pod Rzymem i to było bardzo dziwne. Nie był to jakiś wielki haj, nie było to skakanie na bungee, tylko jakoś doprowadziliśmy do tego, że przygoda się jakby stworzyła sama niechcący.
Ale
I we dwoje, czyli mieliśmy ubaw, trochę żeśmy żartowali, trochę żeśmy się stresowali. Gdyby byli znajomi, plus ich dzieci, i już by była krytyka, stres, zdenerwowanie, odpowiedzialność.
tak.
A tak my za to odpowiadamy. No najwyżej zapłacimy ten mandat. No najwyżej jeszcze żeśmy policją na komendę nie jeździli po Rzymie na przykład.
Mhm.
No trudno, ale kiedy mamy obcych ludzi, no to nie odpowiadamy za nich. No to może powodować konflikty, niesnaski. A czemu wybrałeś tę drogę? A dlaczego nie tak? A tu okej, no trudno, no zdarzyło się, lubimy się, akceptujemy siebie, obydwoje wybraliśmy tę drogę. No to idziemy, no trzeba tylko pomóc żonie przejść przez tą dziurę, bo tam był murek i dziura w siatce, więc jakby miała troszkę wyżej.
Dokładnie.
Daliśmy radę.
To mieliście wesoło.
Ale wiesz, chodzi o coś takiego, że myślimy, że Podróże muszą być przygody. Nie wiem jakie, nie wiem, żeby piraci nas porwali, żeby pływać na delfinach, żeby skakać na bungee.
No właśnie.
Przygoda to jest zgubienie się na torach pod Rzymem. To już jest przygoda.
I tak trochę, wiesz, jak w życiu codziennym też tego chcemy, ale tak naprawdę, tak jak wcześniej powiedziałeś, ta nuda to jest to bezpieczeństwo. Często tego nie znamy. I wtedy możemy dopiero zaczynać żyć spokojniej i właśnie nawiązując do tej takiej wypowiedzi, co wcześniej mówiłam o tej kobiecie, która mówiła, że w życiu jest taka nuda i czy coś jest z nimi nie tak, a ja wtedy do nich właśnie, że nie, to jest wreszcie początek dobrej, zdrowej, fajnej relacji. Bo na wzburzonym morzu co możemy zbudować? No nic. A tak to... A zresztą ta ciągła ekscytacja tą drugą osobą to jest taki, wiesz, stan zapalny, a nie styl życia.
Ale ekscytacja jest w środku. Ekscytacja polega na tym, że jak patrzę na tę osobę, to wciąż mi się podoba, wciąż ją doceniam, wciąż się cieszę, że mamy relację, wciąż ją kocham, mam te uczucia, jakby podziwiam, wspieram, troszczę się.
Tak. Wciąż ją kocham.
No to jest ta ekscytacja.
No tak, ona się troszeczkę zamienia, prawda?
Bo pamiętajmy, że jeżeli ta moja druga osoba będzie chodziła wyjątkowo po gzymsie wieżowca, z jednej strony będę podziwiał, ale z drugiej strony będę cały w lęku.
A w lęku, że straci swoją partnerkę.
Tak, że się może stać coś niebezpiecznego.
I wiesz,
Więc te przygody takie zaplanowane, te ekstremalne, z jednej strony podziwiam tych ludzi, z drugiej strony nie wytrzymałbym z partnerką, która ma ekstremalne jakieś pasje. Ja bym się bał, że po prostu, że coś się stanie.
no tak.
Jak nie mieliśmy dzieci, myślałem, żeby skoczyć ze spadochronem. Jest troje dzieci, czuję się odpowiedzialny, myślę sobie, nic się nie stanie, jak w tym życiu już na tym spadochronie nie skoczę, bo ja jestem panikarz i oczywiście mój spadochron się nie otworzy.
No właśnie. No tak, tak.
<laughs> Więc po co narażać moją rodzinę na takie doświadczenia?
Ale ja też się z tym zgadzam w 100%.
Więc jakby odpowiedzialność polega na tym, że jakby rezygnuję i nie mam poczucia straty. Jest tyle rzeczy do przeżycia, do zrobienia, jest tyle książek do przeczytania, że naprawdę to, że akurat ja nie będę skakał na spadochronie, drodzy Państwo, nie zaszkodzą tej ziemi, ani wam.
Tak. I co jest jeszcze ważne, zainteresowanie drugą osobą. Popatrzmy, zauważmy. Być może moja żona, mój partner lubi dzisiaj coś innego, a nie ja kupuję książki na przykład kryminalne, ona już nie czyta kryminalnych, bo nie zauważyłem, że ona sobie już kupuje powieści obyczajowe, a literaturę piękną. Wiesz, to jest ważne, to zainteresowanie, ta ciekawość, żeby ta nuda była taką fajną nudą.
I znowu, żeby też o tym rozmawiać, bo my ciągle mówimy o rozmawianiu, ale jak słychać w wielu kontekstach, bo też pamiętam taką sytuację, u znajomych to było, Parę lat temu gdzieś żeśmy się razem wybierali właśnie do jakiegoś kina czy coś i pytam kolegę, no a bierzesz żonę?
Tak.
Nie, ona nie lubi takich filmów. Aha, no dobra, no to idzie sam. Po czym, no bo to było kilka dni wcześniej, to były takie czasy, nie wiem, kupowania biletów, no teraz mniej tych ludzi do kina chyba chodzi, kiedyś trzeba było kupować, żeby jeszcze były miejsca i na nią wpadam i mówię, no co, no szkoda, że z nami nie idziesz, a gdzie?
Mhm. Tak. A, widzisz.
Ja mówię, no do kina ze starym idziemy. A na co? O rany, też chciałem na to pójść.
No i nie wiadomo.
<laughs> Ja do tego kumpla dzwonię, mówię, ale halo, ty wiedziałeś o tym? Nie, no co ty? Moja żona na taki film? No mam informację z dziś. <laughs> Powiedziała, że też chętnie by na to poszła.
No tak. No właśnie.
No nie, no przecież ona takich nigdy nie lubiła, nigdy nie oglądała.
Ale teraz lubi.
I uwaga, co jest ważne. A kiedy ostatni raz o tym rozmawialiście? Nie no, 20 lat temu.
No właśnie, masz odpowiedź.
Ludzie, wszystko się <laughs> zmienia. Trzeba wciąż dopytywać i się interesować tą drugą osobą.
Mhm. Mhm.
No nie zawsze jest tak zabawnie, no bo tu wyszło zabawnie, nikt się nie obraził, poszliśmy wszyscy, ale no pytać i rozmawiać, jak jest dziś.
Mhm.
Czy coś się zmieniło, czy czegoś potrzebujesz nowego, czy coś mogę dla ciebie zrobić. A nie, ja wiem lepiej.
Tak.
Ona tego nie lubi. On tego nie będzie chciał.
Wiesz co, i tak na zakończenie przeczytam takie zdanie, które sobie wynotowałam, które mnie rozbawiło.
Dawaj.
Jeśli szukasz w związku ciągłych wrażeń, idź do wesołego miasteczka.
<laughs> O tak.
<laughs> Czekaj. Związek nie jest od tego, żeby... Związek jest od tego, żeby mieć gdzie wrócić, jak z tej karuzeli zejdziesz.
O właśnie, tak.
O właśnie.
To, co żeśmy zaczęli, że to jest ten spokój, ta nuda, to jest ta podstawa, to są te fundamenty. I z nich startujemy sobie w różne miejsca. Ktoś sobie chce skakać na tym spadochronie, niech skacze.
Nie skaczę.
Ale jeżeli będzie taki związek, to naprawdę, bo też takie są, no musimy dodać, ten jakiś procencik jest osób, które łączą się pasją.
Tak.
Ale wtedy to obydwoje tego chcą.
To jest piękne.
Obydwoje skaczą na tym spadochronie, obydwoje jadą w te Himalaje i oni czują, że to jest ich życie. A jeżeli jedna z, to dbajmy o tę podstawę, o te fundamenty, o ten spokój, o to bezpieczeństwo i stąd startujmy do tych swoich być może bardziej lub mniej ekstremalnych pasji.
Mhm. I warto zapamiętać, że partner to nie jest animator naszego wolnego czasu. Tylko rozmawiajmy, próbujmy nowych rzeczy, no i bądźmy na siebie uważni, interesujmy się sobą.
Interesujmy się sobą. Dziękujemy.
Dziękujemy.